Hejka widzowie, zobaczycie mój domek. To jest to długie schody. Jak chcecie, to musicie schodkami iść. Tak. A tu jest Sinka Halinka, tam jest Sinka, Sinka Halinka Grażyna. Idziemy, długie schody, żurowe schodki. Tutaj jest dla gościów, tu jest to moje e, złote. A to są moje ubrony. Moje ubrone róże. A tam są kwiatki, a tutaj jest na moją obronę wioszkę. A tam na odcinku zobaczycie. A zaklinowałam się. Kurde, o. A tam na odcinku zobaczycie. Tutaj otwieramy drzwi. Tu, e, tu jest coś, tu nie powiem. Tutaj coś budujemy, budyneczki. Tuż moje na widok na moją piękną wioskę drzewa. Tam jest tu liszki. Otwieramy, tu jakiś punkt zrobimy, czy por, czy jakiś kiżon. A tu jest e, e, po e, łóżko. Tutaj jest moje szpania, ołtarz, trzy bułeczki. Idziemy na dół. Idziemy na dworek. La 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 la. <laughs> To już mój domek z góry, a tam jest to, znacie ich. Zostawcie, zostawcie suba i lajka, papa widzowie.